Dzień dobry. Chyba się doczekaliście, tak samo doczekałem się ja, że w końcu mogę dla Was zrealizować ten odcinek. I w sumie chciałem, żeby to był ostatni odcinek, ale niestety lub stety, będzie prawdopodobnie, a nawet na pewno jeszcze jeden. Ze względu na to, że no nie możemy tego tematu tak zostawić, a przynajmniej ja bym nie chciał go tak zostawić. To znaczy tyczy się to sposobu montażu tego tabletu. Opowiem o tym troszkę później. Zaraz sobie przelecimy przez wszystkie rzeczy, które mam dzisiaj Wam do zaoferowania i do pokazania. Będzie tego trochę, więc prośba, żebyście oglądali to bez przerywania, bez przewijania właściwie. I tak na dobrą sprawę jest tego materiału na tyle dużo, że zebrałem w końcu wszystko w jednym miejscu, tak żebyście nie musieli szukać, nie musieli kombinować, myśleć. Dlaczego? Dlatego, że właściwie to nie ma dnia, żeby ktoś nie pytał, nie pisał, jak zrobić to, jak zrobić tamto, jak sobie to skonfigurować wszystko. Więc lecimy do brzegu, przelecimy sobie przez trzy etapy tego filmu. Pierwszy to będzie właśnie wstęp, który teraz nagrywam. Drugi etap to będzie taki teoretyczny o tym, co potrzebujecie, jakie aplikacje, jaki sprzęt, o tym za chwilkę opowiem. Potem pokażę Wam już w samochodzie, bo niestety tablet lub stety jest już zamontowany w samochodzie i pokażę Wam, jak skonfigurować sobie wszystkie te rzeczy. Takie zrobimy pokazóweczki, a na końcu pokażę Wam demo, jak to wszystko działa, jak wygląda automatyzacja, co i jak. Opowiem też jeszcze o tym, jak sobie podłączyć to wszystko. Wrzucę Wam na przebitkę taki fajny schemat, spróbuję go jakoś ładnie narysować. Więc co? Zaczynamy. Lecimy z intro, a ja się przygotowuję ze swoją ściągą i pokażę Wam wszystko, co i jak.
Let me see you try. I fucked up this Russell, we hustle, but the.
Dobra, intro obejrzane, myślę, że Wam się podoba. Pozdrawiamy Hubercika i Artura. Więc zaczniemy sobie od tabletu. Tablet Xiaomi Pad 6. I dlaczego taki? Dlaczego padło na Pad 6? Śmieszne. Po pierwsze, musi być tablet. Oczywiście to tyczy się sytuacji, kiedy wykorzystujecie adapter Droid On Carry. Chcielibyście go sobie mieć w samochodzie. I sytuacja ma się tak, że tablet, żeby funkcjonował w łatwy sposób do montażu, żeby nie było więcej problemów niż korzyści, to musi być wyposażony w gniazdo USB-C oczywiście, natomiast tu bardzo ważna uwaga, minimum 3.2, nie, przepraszam, 3.0 z funkcją Power Delivery lub PD. Ona jest oznaczona przeważnie takim piorunkiem gdzieś na tablecie lub w specyfikacji. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Jakby dlaczego ten tablet jest stosunkowo dobrych parametrów i naprawdę przystępny cenowo, więc myślę, że spokojnie każdy będzie mógł z Was sobie chętny zakupić taki sprzęcik. Można go używanego kupić naprawdę w fajnych pieniądzach, więc to jest druga rzecz. Natomiast trzecia rzecz jest jeszcze taka, że niestety, ale nie ma róży bez kolców i ten tablet ma duży minus. Mianowicie, <laughs> oczywiście okazało się potem, jak już go wrzuciłem, skonfigurowałem i tak dalej, okazało się, słuchajcie, że nie posiada GPS-u. Nie ma wbudowanego odbiornika GPS. Poradziliśmy sobie z tym, właściwie poradziłem sobie ja, aczkolwiek o tym opowiem troszkę później, więc nie jest to jakaś ogromna przeszkoda, aczkolwiek no, było to trochę kłopotliwe. Stąd niestety materiał nie wyszedł we wtorek, tak jak Wam obiecałem, a będzie dziś, ponieważ dziś go nagrywam i jeszcze dziś mam ambitny plan go wrzucić. Także zostańcie do końca i oglądajcie. I tutaj z tego miejsca od razu chciałbym Was poprosić, jeśli Wam się materiał spodoba, wrzućcie suba, wrzućcie lajka, możecie też pisać komentarze. Gdybyście mieli jakieś pomysły na funkcjonalności do samego Car Launchera, tak to się nazywa, czyli to będzie ten pulpit, który widzimy na pierwszym planie tabletu, to piszcie te swoje pomysły w komentarzach. Ewentualnie jeśli macie jakieś pomysły na samą aplikację Droid on Car, czyli ta aplikacja, która obsługuje adapter, to też dawajcie, ponieważ i z jednym człowiekiem, i z drugim człowiekiem, który tworzy te wspaniałe rzeczy, mam kontakt bezpośredni, więc może uda się coś przemycić. Swoją drogą do Car Launchera ostatnio poprawiałem trochę tłumaczeń, bo tam były jakieś pierdoły, więc prawdopodobnie moje nazwisko też się pojawi na liście tłumacza. A co za tym idzie, tak jak wspomniałem, może uda nam się coś wymyślić takiego fajnego, co dla nas użytkowników będzie miłym dodatkiem do funkcjonalności. Więc lecimy sobie dalej. Słuchajcie, lista aplikacji, one wszystkie będą spisane w opisie. Do wszystkich tych rzeczy, które tam gdzieś można podlinkować, do tych rzeczy potrzebnych do montażu też podrzucę Wam linki. Niektóre rzeczy kupione w Polsce, niektóre w Chinach. Tak, chciałem powiedzieć u Chińczyka. Natomiast no jakby wiadomo. Także ja mam tu małą ściągę na komputerku i lecimy dalej. Mianowicie lista aplikacji. MacroDroid to jest aplikacja, która będzie nam służyła do automatyzacji, między innymi do tego, żebyśmy mogli sobie uruchomić ten tablet po przekręceniu kluczyka lub wygasić po wyłączeniu stacyjki. To jest jedna sprawa. Ona ma bardzo dużą funkcjonalności, o czym też powiem troszkę później, jak już będziemy w samochodzie, że tak powiem. Więc coś tam sobie dodam. Ja też mam jeszcze kilka pomysłów, jak ją wykorzystać, żeby to wszystko jeszcze usprawnić, ale o tym gdzieś na bieżąco postaram Wam się wrzucać albo na Instagramie, albo na Facebooku, zresztą pewnie tu i tu, więc obserwujcie. Drugą aplikacją jest tak zwany właśnie Car Launcher. Jest to aplikacja do ściągnięcia oczywiście ze sklepu Play. Możecie sobie wbić albo wersję darmową, albo wersję Pro. Jak dobrze pamiętam, wersja Pro kosztuje chyba 3 dyszki, także nie jakiś tam super majątek.
Natomiast no zawsze będzie mniej reklam, bo zapewne taka jest różnica i możecie sobie to lepiej skonfigurować. Zapewne też będzie większa funkcjonalność. Szczerze nie wiem, jaka jest różnica, bo nie korzystałem z tamtej bezpłatnej. Więc to jest druga rzecz. Trzecią rzeczą oczywiście dla chętnych, bo można ten tablet sobie zamontować bez adaptera i właściwie poza brakiem funkcjonalności samochodu, to nie będziecie mieli większej różnicy, tak? Więc można sobie to też wrzucić bez. Natomiast, no tak jak mówię, jeśli ktoś ma adapter, to aplikacja Droid on Car, ona też jest darmowa do pobrania ze sklepu. Kolejne jest to zestaw ikon. Co ciekawe, te ikony, które ja znalazłem, które widzieliście na niejednym zdjęciu, występują minimum dwóch, jak nie w trzech wariantach kolorystycznych, czyli biały, niebieski, biały, czerwony i jak dobrze pamiętam, biały, zielony. Więc dla każdego coś miłego, że tak powiem, więc będziecie mogli sobie spokojnie dostosować pod siebie, pod swoje warunki w samochodzie. No akurat u mnie niebieski, bo niebieski pasuje do wszystkich pozostałych elementów. Co mamy dalej? Dalej z aplikacji to w sumie chyba nic nie mamy. No jakiś odtwarzacz muzyki Wam będzie potrzebny, każdy ma swój ulubiony i ewentualnie będziecie potrzebowali do tego jeszcze no jakąś nawigację, tak? Ja też na przykład mam Janosika, natomiast z nawigacji korzystam z Google Maps, więc to wszystko funkcjonuje elegancko. Natomiast tu od razu taka mała uwaga, z racji tego, że GPS mamy zewnętrzny, no to będziemy potrzebowali do tego aplikację, ale to Wam pokażę już w samochodzie, ze względu na to, że tam trzeba kilka rzeczy skonfigurować i jakby przelecimy sobie przez te opcje razem, żebyście widzieli, co gdzie ustawić, żeby to miało ręce i nogi. Teraz lecimy dalej, jeżeli chodzi o potrzebny sprzęt. Zaraz tutaj na przebitkach też będziecie widzieć zdjęcia tego, o czym mówię. Natomiast po pierwsze i przede wszystkim potrzebujecie już wspomnianej właśnie, czy wspomnianego właściwie odbiornika GPS-u, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, będziecie potrzebowali stacji dokującej USB-C, również z funkcją Power Delivery, to jest istotne. Dodatkowo do tego wszystkiego oczywiście czymś to trzeba zasilić. Ja kupiłem u Chińczyka taką ładowarkę właśnie z USB-C z Power Delivery. Dodatkowo ma jeszcze USB-C, taki zwykły port USB-A, z którego możecie zasilić bodajże nawet do 3 amperów jakiekolwiek inne urządzenie, w sensie naładować chociażby swój telefon, tak? Tak jak widzicie też teraz na przebitce właśnie tak to wygląda. Jak wspomniałem, linki do wszystkich tych rzeczy są w opisie, także tam możecie sobie zakupić. Do tego wszystkiego potrzebujemy jeszcze trochę kabli. Pierwszy i przede wszystkim najważniejszy kabelek to jest kabelek Thunderboltowy, czyli właśnie z Power Delivery. On będzie służył nam do podłączenia ładowarki ze stacją dokującą. Na schemacie zobaczycie, jak to wygląda. Potem tą stację dokującą musimy, z racji tego, że ona ma ten krótki kabelek, musimy taką specjalną przejścióweczką żeńską z dwóch stron puścić kabel już bezpośrednio do tabletu. To będzie ten kabel, który widzicie na schemacie wychodzący ze stacji dokującej. To są dwa pierwsze kable. Dalej potrzebujecie kabla który no to jest taki specjalistyczny kabelek, ja go znalazłem, żeby nie wystawał za bardzo z tego portu USB-C. Natomiast na to jest jeszcze mały patent, o tym za chwilkę. Więc to jest taki kabelek, który jest płaski po prostu, więc możecie kolejną przejściówką sobie przerzucić ten kabelek. Potem w samochodzie Wam pokażę, jak on wygląda dokładnie, jak to jest zrobione. I tak naprawdę z kabli to chyba tyle. Tą ładowarkę, jak każdą inną, zapewne każdy z Was gdzieś już takie podłączenie ma, możecie sobie wrzucić, zasilanie wziąć z podświetlania zapalniczki, tam macie plus po zapłonie, no a masa jest zupełnie obok, więc jakby nie ma większego problemu. To sobie zasilacie kabelkiem, jak sobie tam rozplanujecie kable, co gdzie schowacie, co i jak, to już jest wedle uznania. Ja wszystkie rzeczy mam w schowku razem z procesorem dźwięku, co też zobaczycie w kolejnej części materiału, więc myślę, że to całkiem sensownie wygląda, jest pochowane, żadnych kabli nie ma, no poza tym, co wystaje, że tak powiem, na chwilę obecną jeszcze z tabletu. Natomiast tutaj właśnie takie małe wtrącenie, ponieważ ten tablet, jak go się rozbierze, jak zdejmiemy ekran, to jego port USB jest na tak zwanym flexie, to jest taka tasiemka, która jest ruchoma, można to tak ująć. Więc, co za tym idzie? Można zrobić mały otwór w obudowie z tyłu i po prostu wywinąć tą taśmę do zewnątrz. Skleić tablet z powrotem i nie będzie śladu. I wtedy ten kabel, który jest obecnie z boku, będziecie mogli sobie puścić z tyłu i on zupełnie nie będzie widoczny. Natomiast w trzeciej części materiału, o czym już wspomniałem, właśnie też chciałbym, i tutaj Krzysiu w sumie miał nie wiedzieć, ale już wie, prawdopodobnie nam się uda wziąć deskę, rozebrać to wszystko, w sensie zdjąć ten tablet i spróbować go tak wkomponować w deskę, żeby nie trzeba było żadnej ramki do niego już drukować czy w ogóle projektować. Więc tak na dobrą sprawę, z tego co ja widzę, będzie tylko potrzeba lekkiego przycięcia tej deski, żeby tablet się zlicował z konsolą, bo środkiem pasuje ładnie, ale właśnie odstaje tutaj od boku. I jak on się nam zlicuje z konsolą, to będzie tylko trzeba było wypełnić te luki, które zostaną tam po boku i troszkę z góry. No i na to będziemy próbowali mieć jakiś patent, bo może da się to zrobić tak, że nie będzie trzeba tej deski obszywać, żeby zapełnić te dziury, żeby to czymś, jakimś takim materiałem uzupełnić, który no nie będzie mocno się rzucał w oczy. Na pewno nie będzie się rzucał w oczy z pozycji kierowcy czy pasażera, bo tego nie widać. Nawet teraz, tak jak mam zamontowany tablet w tej chwili, zresztą widzieliście na niejednym zdjęciu. Natomiast no tak, żeby to już miało ręce i nogi, żeby było picobello, to prawdopodobnie coś będziemy myśleć może bliżej wiosny. Także jest szansa na trzeci odcinek, co wymyśleliśmy, jak to zrobiliśmy, jak to wygląda, więc też polecam zostać z nami. Lecimy dalej. Ja tu sobie patrzę na moją ściągę.
Jeszcze kilka słów o adapterze, bo ten adapter to jest właściwie kwintesencja tak naprawdę całego tego rozwiązania. Co on może i co potrafi, to pokażę Wam za chwilkę w drugiej części materiału. Natomiast pamiętajcie też, że to jest cały czas, cały czas rozwijany projekt. Niestety robi to jeden gościu i tak naprawdę no też robi to zapewne po godzinach, w międzyczasie i tak dalej. Zresztą zapewne boi się też, że zawołają go na front, bo niestety no, mamy taką sytuację polityczną, jaką mamy. Więc gdzieś z tyłu głowy zapewne ma ważniejsze rzeczy. Natomiast funkcjonalność jest nadal, nadal rozwijana i ja też mu parę pomysłów już sprzedałem. Między innymi na przykład przytrzymanie przycisku audio, jeśli mamy CD 70 czy 90 i wzwyż. Będzie powodowało otwarcie jakby wybranego odtwarzacza audio. No i wciśnięcie przycisku Navi będzie uruchamiało wybraną aplikację do nawigacji. Myślę, że to takie całkiem, całkiem spoko jest, całkiem takie logiczne do tego rozwiązania, więc to jest kolejna sprawa. Natomiast tak jak wspomniałem, jeśli macie więcej tego typu pomysłów, piszcie. Więc będziemy próbowali to wszystko jakoś gdzieś kiedyś ugryźć, bo to są już na tyle proste rzeczy, że ich implementacja w aplikacji jakby wymaga dosłownie zapewne kilku linijek kodu, nie będzie tutaj jakiejś rewolucji trzeba tworzyć, więc naprawdę wszystkie te pomysły zbierzmy do kupy, ja przekażę je dalej i zobaczymy, co z tego będzie. Schemacik Wam wrzucę teraz, więc zobaczcie sobie, jak wygląda podłączenie tych wszystkich elementów. Więc tak naprawdę w tej chwili ja zabieram sprzęt do nagrywania, idę do samochodu i widzimy się z samochodu.
No to co, słuchajcie, witam Was w drugiej części odcinka odnośnie tableciku. Przymkniemy sobie drzwi, żeby było troszkę ciszej. Lecimy. Dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie po kolei od interfejsu. To, co tu widzicie, cały ten interfejs, to jest właśnie wspomniany Car Launcher, o którym już dzisiaj mówiłem. Do niego jest motyw, właściwie motyw, który komponowałem trochę ja na podstawie jednego już istniejącego. A co za tym idzie, więc mamy zestaw ikon, mamy jakąś tam tapetę, logo, pierdoły i cały ten layout, jak to jest wszystko ułożone, to też robiłem ja. I tutaj, żebyśmy się nie musieli zbytnio rozpisywać, rozkładać co i jak jest do zrobienia, to gdyby ktoś z Was był zainteresowany tym, żeby mieć dokładnie tak samo, to ja się chętnie podzielę tym motywem, który tutaj widzicie. Jak wgracie sobie tą aplikację i to, co Wam podeślę, jeśli chodzi o layout, to już macie praktycznie wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o aplikację MacroDroid, odpalmy ją sobie.
Gdzieś ona tutaj jest. Jest. Jak to wygląda? Macie coś takiego jak makra. Ja już tutaj swoje zrobiłem. I działa to na takiej zasadzie. Macie trigger, macie, czyli coś, co wywołuje całą akcję i to w naszym przypadku ma być podłączenie ładowarki. Macie do tego wszystkiego, co ma się zadziać, czyli na przykład, nie wiem, odpalamy ekran, włączamy muzykę i ewentualnie możecie mieć jakieś dodatkowe warunki, które muszą być spełnione, żeby dana rzecz się zadziała. Natomiast tego nie konfigurowałem, bo jakby na sam start nam na razie nie jest to potrzebne. Także jak widzicie, mam tutaj listę makr. Możecie je sobie zrobić sami, to jest bardzo proste. Jak wrócicie sobie tutaj, dajemy dodaj makro. Wybieramy sobie na szybciutko bateria, zasilanie, podłączona, odłączona ładowarka. Wybieramy od początku ładowarka podłączona, OK. Wszystkie trzy musimy sobie zaznaczyć, no bo jakby tablet był wyposażony w inne funkcje niż, w sensie w jakieś tam funkcje ładowania, no to żeby przy wszystkich trzech możliwościach, akurat tu są trzy do wyboru, ta funkcja zadziałała. Dajemy sobie OK. No i teraz co ma się wydarzyć, czyli akcja, tak? Możemy wejść sobie w ekran, ekran włącz, wyłącz, ekran włączony, bo chcemy przy podłączonej ładowarce, chcemy, żeby ekran się włączył. Tutaj taka mała ciekawostka, będziemy próbowali jeszcze robić albo na bazie tego oprogramowania, które jest, albo w ogóle cały system operacyjny tak przebudować, żeby dało się bez roota, to dla zainteresowanych Androidem trochę, żeby dało się też uruchamiać urządzenie od zera, a nie tylko ekran. Więc to też nam pozwoli ewentualnie na oszczędzenie trochę energii przez noc czy samochód, kiedy gdzieś stoi, jak zaparkujecie sobie na przykład pod pracą, nie? Ale wracając, dajemy sobie ekran włącz, dajemy sobie OK i właściwie to jest tyle. No, żadnych ograniczeń, czyli żadnych dodatkowych warunków nie potrzebujemy spełnić, żeby ta funkcja się zadziała. Ewentualnie, tak jak już wspomniałem, druga akcja i tutaj mamy na przykład multimedia, dajemy sobie, nie wiem, odtwarzacz, włącz dźwięk, nie, to nie jest to, przepraszam, tu sterowanie mediami, dajemy sobie symuluj przycisk mediów i wybieramy odtwórz lub pauza. I w ten sposób mamy makro, które tak naprawdę jakby no, uruchamia nam tablet po przekręceniu kluczyka. Za chwilkę Wam pokażę, jak to działa już w demo. Dalej, co my tu jeszcze potrzebujemy? Temat tego GPS-u. Jak widzicie, tu mam antenkę. Będę to chciał sobie gdzieś zamontować. Nie chciałbym, żeby to było widoczne gdzieś, czy gdzieś na szybie, czy na podszybiu, więc moim ambitnym planem jest ściągnięcie tej osłonki od głośnika. Ten głośnik on tam jest, ale jest mi zupełnie niepotrzebny, bo jest odłączony i prawdopodobnie właśnie schowam ją tam, tak żeby ona była na widoku, żeby ten zasięg GPS-u bardzo szybko mógł się złapać. Natomiast jak skonfigurować sobie tą aplikację? Musimy mieć GPS Connector, tak się nazywa ta aplikacja.
I jak widzicie, ten GPS jest podłączony po USB do stacji dokującej, jak już pewnie widzieliście na schemacie. Czekamy sobie chwilkę, on sobie zaraz zasięg złapie. Nawet mogę go tutaj dać troszkę do góry, żeby to nam przyspieszyło. Natomiast w międzyczasie, co musimy zrobić? Musimy sobie wejść w ustawienie deweloperskie Androida i żeby to zrobić, to wchodzimy sobie w o tablecie i musimy, jak dobrze pamiętam, na wersję OS-u tak, ileś tam razy kliknąć i wtedy nam się pokaże komunikat: jesteś programistą, teraz możesz coś tam zmieniać. Więc lecimy sobie na sam dół, ustawienia dodatkowe i tu będziemy mieli opcje programistyczne i to nas interesuje. Teraz sobie scrollujemy na dół, aż do kategorii lokalizacja. To jest tutaj. I teraz mamy aplikację do pozorowania lokalizacji i w tym miejscu ona jest już zainstalowana, tu się pokazuje, musimy ją wybrać. I w ten oto sposób, bez większego problemu, będziemy mogli sobie korzystać ze wszystkich dobrodziejstw GPS-u. Jak widzicie, mamy godzinkę, mamy nasze współrzędne, tak? No prędkość jest zerowa, bo nie jadę. I w tej chwili możemy sobie wejść w nawigację. Tak, proszę bardzo. Możemy sobie na przykład dać, nie wiem co, gdzieś na jakiś, może być Wrocław Główny. A, przepraszam, bo nie wrzucony jest internet. Tu trzeba by było się podłączyć z GPS, z Wi-Fi, z hotspotu, przepraszam. Więc no jakby w każdym razie możecie mi zaufać, że to działa. Później Wam w demo jeszcze pokażę, jak to wygląda. No to dobra, słuchajcie, to teraz polecimy sobie z małym demo. Odpalamy zapłon. Odpalają nam się aplikacje. Tak. Czasami niestety sporadycznie jeszcze jest tak, że trzeba Bluetooth podłączyć, żeby muzyczka grała, więc to jest jedna rzecz, ale jakby da się to ominąć w taki sposób, że do stacji dokującej będzie trzeba podłączyć przejściówkę z USB-C czy z USB-A na jacka. Jeszcze to spróbuję zrobić, żeby tu nie było problemów właśnie też z Bluetoothem, ponieważ cała muzyka jest tak skonstruowana, jak większość z Was już pewnie ma, bo tam chłopaki widziałem, że robią moduły do tych CD70 na przykład, czyli do AUXa dokładają Bluetooth. I ja mam dokładnie tak samo zrobione, czyli radio jest cały czas ustawione na AUX, a muzyczka sobie leci po AUXie, tak? Więc mamy podłączone, jak widzieliście, razem ze stacyjką ekran się zapalił. Możemy sobie wejść w aplikację Droid On Car. Tu macie wszystkie pokazane informacje odnośnie komputera pokładowego. Możecie sobie zmieniać też ustawienia klimatyzacji. Mam nadzieję, że to widać na ekranie. Ewentualnie jeszcze włączymy sobie tu nagrywanie. Więc zobaczcie, możecie sobie zmieniać ustawienia.
Tak, wrzucamy sobie na auto, tak jak było. Tutaj możecie też sobie do tej aplikacji dodać skróty. Na przykład sobie możecie ustawić, nie wiem, do jakiejś tam aplikacji skrót, tak? Tu mam jakieś radyjko do słuchania. Więc sobie stąd wychodzimy. Natomiast na przykład teraz, gdybyśmy chcieli wejść w komputer pokładowy, to ja nie wiem, czy widzicie na kadrze, ale ja wciskam na radiu przycisk BC i zobaczcie, co się dzieje. Wcisnąłem przycisk BC, tak, mamy cały komputer pokładowy, mogę sobie sterować pokrętłem z radia, wszystkie informacje tu są. Tu jest taki całkiem fajny zbiór informacji w tej aplikacji odnośnie samochodu, jakieś tam podstawowe rzeczy typu temperatura wody, napięcie, czy jakieś tam tematy odnośnie spalania. Wciskam przycisk Main i wracam sobie elegancko do głównego ekranu, tak? Mogę też sterować tabletem głosem, jak wszyscy pewnie wiecie, bez większego problemu. Tutaj taki przykład. Hey Google, nawiguj do domu.
Domu.
I tu mamy ustawioną nawigację do domu, nie? Odpaliło nam się wszystko elegancko. Możecie się bawić do woli tym tabletem, nie? Co my tu jeszcze mamy? Temat jest fajny jeszcze, ponieważ możecie sobie też przerzucać muzyczkę z kierownicy. Sterowanie kierownicy, zobaczcie. Cyk, mamy kolejny, cyk, kolejny utwór bez większego problemu, nie? Cofnąć też możemy, ewentualnie możemy sobie tak zrobić, że możemy sobie zatrzymać, klikając dwa razy do góry i macie pauzę, dwa razy do góry i muzyczka gra dalej. Ja ją trochę przyciszę, żeby nam nie wycięło jakichś tam tematów, no wiadomo, praw autorskich, tak? Więc to jest druga rzecz. Dowolność aplikacji jest wszelaka. Ja na przykład tutaj mam jeszcze skonfigurowane, czy nieskonfigurowany aplikację Torque. Ona też można sobie tam poustawiać, zapewne kiedyś widzieliście jakieś tam parametry typu, nie wiem, przepływomierz albo wciśnięcie gazu, czy doładowanie, cofnięcie zapłonu, czy wyprzedzenie, kąt wyprzedzenia zapłonu, tego typu rzeczy. Trochę to wygląda jak w nowych Skyline'ach, więc naprawdę też fajna sprawa. No i tak naprawdę tyle z tego wszystkiego. No. Co tutaj sobie jeszcze pomyślicie, możecie sobie dowolnie robić. Myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz, bo dużo daje możliwości sam tablet na przykład względem CD70, tak? CD70 mamy jakąś tam pseudo starą mapę, nie możemy normalnie w standardowych parametrach włączać sobie muzyczki, jakiej tam sobie chcemy, chyba że ktoś, tak jak mówię, ma Bluetooth, AUX plus komura, no ale to też jest kłopotliwe, bo wiadomo, że trzeba tą komórę gdzieś złapać, z tym Bluetoothem się połączyć i tak dalej. Tutaj mamy Spotify'a, możecie sobie włączyć, co wam się chce, a najlepsze to jeszcze jakbyście chcieli, nie wiem, czy tu jest jakaś taka pioseneczka, Tu jest taka pioseneczka. I możecie sobie na przykład... Nie, o jest. Możecie sobie pośpiewać, jakbyście chcieli. <laughs> Oczywiście na postoju, nie podczas jazdy, nie? Więc to jest kolejna sprawa. No i co? Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak ten tablet jest zamocowany. Jest zamocowany w trzech punktach. Tu na dole i na środku deski. Jest zamocowany na klej CX80. To jest taki klej hybrydowy czarny. Więc jak widzicie, naprawdę solidnie to się trzyma. Tu nie ma większego problemu z tym. I tak na razie to musi być. Natomiast jak wspomniałem, tu wystarczy, prawdopodobnie będzie wystarczyło wyciąć troszkę tej deski, wpuścić ten tablet te 2 cm czy 1,5 głęboko, zalepić te tematy, co tam są pozostałe i naprawdę będzie picobello. Na zdjęciach, za chwilkę na przebitkach zobaczycie, jak to wygląda, jak jest zamocowane. Zdjęcia plus film oczywiście spróbuję Wam wrzucić. Chyba tyle. Chyba wyczerpałem cały materiał, więc wydaje mi się, że mamy to omówione. Gdybyście potrzebowali dodatkowych informacji, co mam nadzieję, że i tak już jak oglądaliście cały film od deski do deski, to wiecie, to też dawajcie znać. Natomiast tak jak wspomniałem, gdyby trzeba było podzielić się z Wami tym motywem, to też chętnie, chętnie go udostępnię, więc nie ma najmniejszego problemu.
A teraz jeszcze zobaczcie, tak to jest zamontowane. Tu jest ten kabelek, o którym wspomniałem. Jak widzicie, zobaczcie, jestem bardzo mocno już wygięty i jakby nie widać tego. Nie jest tak już mocno problematyczne z punktu widzenia pasażera. Tu siedzę teraz na miejscu pasażera. Tak to wygląda. Sorry, kurczę, za to słoneczko. Niestety tak to dzisiaj jest ładna pogoda. Jak nie trzeba, nie? Tak to wygląda z pozycji kierowcy. Tu macie nawet o taki kąt, jakbyście bardzo chcieli. Jeszcze z góry. Więc naprawdę, naprawdę nie jest źle. Patrząc na jakby mówię, na kąt widzenia z punktu kierowcy czy pasażera nie ma większego problemu. No jedynie przeszkadza mi troszkę ten tutaj kabelek, co wystaje, ale z tym sobie poradzimy za jakiś czas. Natomiast no nie jest to jakoś mocno uciążliwe, tak?
Natomiast <laughs> całe centrum dowodzenia, jak widzicie, jest tutaj. Oczywiście to jest w tej chwili jeszcze wersja, że tak powiem, nieskończona. Tu mamy adapter, tu mamy procesor dźwięku, no i tam jest ta stacja, schowana daleko jest ładowarka. Wszystko jest połączone, tak jak już kolejny raz się powtórzę, na schemacie, który widzieliście wcześniej. Trochę tutaj trzeba będzie kabelków posprzątać i będzie elegancko. No tych kabli jest u mnie trochę więcej, bo do procesora dźwięku no idą wszystkie głośniki, idzie subwoofer, więc jest tego troszeczkę. Natomiast jak założę sobie górną półkę, to Wam zaraz pokażę, bo na niej też parę rzeczy leży. Więc po założeniu górnej półeczki Wszystko <laughs> nagle znika i jest porządek, nie? Oczywiście jeszcze tego GPS-a będzie trzeba gdzieś tam schować, więc na to też przyjdzie pewnie czas za jakieś parę dni.
Mówię, dziękuję, że obejrzeliście i jakby coś, to do usłyszenia w komentarzach czy gdzieś tam w wiadomościach prywatnych. Ja się zawijam, bo muszę to jeszcze poskładać, bo muszę to dzisiaj wrzucić, choćby nie wiem co, bo już wam obiecałem, że będzie wczoraj. Więc ja się zawijam, bardzo dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, siemka.